Witam. Kilka dni temu ruszył przetarg na pociągi 320-350 km na godzinę i od razu była wrzawa. Po co aż tyle? 250 wystarczy. Znowu faworyzują za granicę. 350 km na godzinę nie jest fanaberią. To jest Warszawa-Wrocław 55 minut zamiast 75, Kraków-Poznań 2 godziny. Prawdziwa konkurencja dla samolotu i auta. Wreszcie sensowna kolej dużych prędkości może być. Lecz żeby PESA i Newag zrobiły to same, ale nikt w Polsce takiego doświadczenia to chyba nie ma. Realnie konsorcjum polskiej fabryki robią większość, know-how aerodynamiczny, napęd z zagranicy, transfer technologii, polskie miejsca pracy, więc 350 km na godzinę jest dobrą do przodu, ale nie na skróty. A wy co myślicie o tym? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępnienia moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne. Taki o tylko filmiczek.